Ibrahim Barkinoev. Okiński Team Club.
Powiedz, tak myślałeś, że ta walka się potoczy?
Walka miała być 3 rundy po 5 minut do końca. Miałem nie iść do parteru, ale zawodnik chciał mnie obalić, to zawodnik był mistrzem Polski w jiu-jitsu, ma z niebieski albo nie wiem, brązowy pas. Ja jeszcze mam biały pas, jeszcze nie startowałem w ogóle w jiu-jitsu, ale zrobiłem balaszkę i wygrałem tą walkę.
No właśnie, trudna, emocjonująca walka. Udało się założyć balaszkę.
No, Bóg jest na górze, Bóg podarował mi to, żebym wygrał ten pas. No, jak Bóg nie chodzi o to od trenerów. Od trenera też chodzi, że uczy mnie trener, ale żeby wygrać albo przegrać, to do Boga trzeba prosić, żeby wygrać.
Piękny pas na twoim ramieniu. Co dalej, powiedz?
Dalej nikomu nie oddam. <laughs> Umrze na ringu, ale nie oddam pas nikomu.
Kiedy kolejna walka?
Jak ktoś będzie chciał, jestem gotowy zawsze.